Z nami trener Stali Ireneusz Pietrzykowski. Trenerze, spotykamy się tuż po wygranym meczu kontrolnym z Avią Świdnik pięć do jednego, który podsumował kolejny tydzień przygotowań.
No tak, na pewno jeśli chodzi o, o mecz, to bardzo fajna pierwsza połowa, mimo że tam było jeden jeden, to dużo takiej jakości piłkarskiej po jednej i po drugiej stronie. Potrafiliśmy zdominować ten mecz, potrafiliśmy tworzyć sytuację, troszkę brakło finalizacji, ale to naprawdę można oceniać bardzo pozytywnie. Druga połowa, no to taka już zdecydowanie nasza dominacja, jeśli chodzi o, o, o to, co działo się na, na boisku. Na boisku. Dołożyliśmy cztery bramki i na pewno to cieszy. Natomiast Avia to solidny zespół. Myślę, że nie są bez szans w walce o, o, o tą drugą ligę. Wiadomo, Wieczysta jest dla nich pewnie trudnym przeciwnikiem, ale, ale uważam, że to jest naprawdę dobry zespół. Cały tydzień, no, dużo pracy, coraz bliżej ligi, więc, więc już to powinno lepiej wyglądać i, i myślę, że to tak dzisiaj wyglądało.
Wrócę jeszcze do tego sparingu. Poza wspomnianymi początkiem, kwadransem, pierwszym kwadransem, kolejne minuty to, tak jak trener wspomniał, dominacja. Skorzystał trener z dwóch jedenastek. Czy zadowolony jest trener z, z założeń taktycznych, które sobie za, założył przed tym spotkaniem, no i zawodników?
No tak, no ten, ten początek, to co pan powiedział, nie potrafili, było troszkę niedokładności, nie potrafiliśmy skorzystać z takich momentów, gdzie potraf-, powinniśmy grać szybciej do przodu, ale im dłużej trwała ta pierwsza połowa, tym lepiej to wyglądało. Więc tak, no myślę, że to, co pracujemy, to obiecująco wygląda na boisku.
Brawa za skuteczność, bo ostatnio no już można było przeczytać, że brakuje kibicom, obserwatorom tych bramek, no ale dzisiaj zespół zadał kłam temu wszystkiemu, strzelając pięć bramek.
No, różne są mecze, tak? Jeżeli gramy mecze z dobrymi pierwszoligowcami, to, to, to ciężko, żeby to strzelać po, po pięć bramek, tak? Więc e, na pewno e, to, że dzisiaj jest pięć, to jest taka przyjemna sprawa, natomiast no i tak wszystko najważniejsze zacznie się za dwa tygodnie.
Czy kogoś testowaliśmy dzisiaj?
Tak, dzisiaj był z nami Patryk Zaucha i, i wypadł na tyle obiecująco, że no, będziemy próbowali dopiąć ten transfer.
Liga zbliża się wielkimi krokami. Przed nami ostatni mecz sparingowy w sobotę w Radomiu. Jak będą przy-, wyglądały przygotowania właśnie w tych ostatnich dwóch tygodniach?
No, mamy cichą albo może nawet nie cichą nadzieję, że uda nam się już wejść na naturalne, tak, bo w Radomiu będziemy grać na, na, na naturalnym.
Więc to troszkę inne przyzwyczajenie, in, inaczej piłka troszkę funkcjonuje, więc na pewno nam to jest potrzebne. No i cóż, normalna praca ten tydzień, później Radomiak w sobotę i, i zostanie no, tydzień do ligi.
Dziękuję ślicznie. No i jeszcze wrócę do wczorajszego wydarzenia. Zdobyliśmy nagrodę za najlepszą drużynę za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w gali Podkarpacka Nike. No i też gratulacje dla trenera Bartka Piotrczaka i Kuby Kowalskiego, którzy znaleźli się w trójce nominowanych zawodników trenera.
No tak, to taka przyjemna sprawa, bo tak naprawdę ten rok pracy został doceniony i, i, i to, że my we trójkę znaleźliśmy się w, już jakby w finałowej trójce nominowanych, a, a drużyna została drużyną Podkarpacia za zeszły rok, no to, to naprawdę takie docenienie tego, co wydarzyło się w Stalowej Woli w zeszłym roku.
Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Dziękuję bardzo.